Dzień dobry, dzisiejszy temat Dzień Flagi. Flaga mówi dzień dobry, zaprasza Was do lekcji. Co jeszcze mówi flaga? Flaga mówi nie lęcie się, tylko zróbcie do trzynastej tę lekcję.
Lekcja numer sto czterdzieści cztery. Potem idziecie na rowery. Tylko ostrożnie i powoli, nogami machajcie do woli.
Majówka, część druga. Majowe tematy. Dziś Dzień Flagi. Święto Flagi. O tym święcie opowiem Ci za chwileczkę. Przygotuj sobie książeczkę, podręcznik, karty ćwiczeń, matematykę. Już części piąte, po raz drugi, bo wczoraj były po raz pierwszy. Zeszyty oczywiście też się przydadzą. Będzie trochę pisania. I cóż, ja znikam i zapraszam na krótką opowieść o fladze. Chociaż przydałby się tu inny ekspert, pan Marcel. Ale cóż, jak nie mam Marcela pod ręką, to muszę sobie radzić sama. Zapraszam. W Twoim podręczniku na stronie czwartej i piątej znajdują się informacje o flagach. Na stronie czwartej przeczytasz sobie troszkę więcej o fladze Polski. drugiego maja obchodzimy Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej. Tego dnia wielu Polaków wywiesza flagę na swoich domach, balkonach i samochodach. Flaga jest naszym symbolem narodowym i należał jej się taki specjalny dzień, takie święto flagi. Flaga ma biało-czerwone barwy, biały na górze, czerwony na dole. Co oznacza biały? Czystość, niewinność i dobro. Czerwony to ogień, waleczność i odwaga, czyli cechy, którymi wykazywali się Polacy na przestrzeni wieków. I do dziś, mam nadzieję, będą się wykazywać. Flaga jest symbolem narodowym, więc tutaj uważaj, ponieważ za znieważenie flagi, czyli jej specjalne zniszczenie, uszkodzenie lub usuwanie polskiej flagi, może cię spotkać kara. Jest to traktowane jako występek. Możesz ponieść na przykład karę grzywny, czyli zapłacić jakiś mandat, wcale nie mały, Albo może grozić kara ograniczenia wolności, albo nawet pozbawienia wolności, czyli nawet można pójść do więzienia, jeżeli tą flagę znieważysz, zostanie ci to później udowodnione w sądzie i tak dalej, i tak dalej. Ale najważniejsze jest to, że tak jak każdy symbol narodowy, czyli godło, flaga i hymn, są naszymi wizytówkami. I gdziekolwiek na świecie ktoś zobaczy właśnie tą biało-czerwoną flagę z białym na górze, czerwonym na dole, będzie wiedział, że jesteśmy z Polski, jesteśmy Polakami. Każde państwo ma swoją flagę. Nie ma dwóch jednakowych flag. Kolory na flagach mogą się powtarzać. Natomiast układ kolorów, układ pasów na flagach dla danego państwa jest tak jakby zatwierdzony. I tutaj nie ma możliwości, żeby inne państwo przywłaszczyło sobie również takie same kolory, czy kolory, kolory w takim samym układzie jak u nas. Rozejrzyj się po swoim otoczeniu, po swoim domu, po, swoi-, po swojej okolicy i popatrz, w których miejscach można tą flagę spotkać. Gdzie ona jest? W czasie jakich uroczystości towarzyszy nam flaga Polski? Zapytam Cię o to podczas połączenia online, a tymczasem, moje drogie dziecko, ten tekst, który masz tutaj, ten calutki, na stronie czwartej, bardzo proszę, przepisujesz do zeszytu w linię. Calusieńki. Po przepisaniu tego tekstu do zeszytu podkreśl w nim kolorem czerwonym wszystkie czasowniki. Po zrobieniu lekcji w zeszycie w linię, przepisaniu tekstu ze strony czwartej, możesz pobuszować po stronie flagi myślnik państw kropka p l. Link do tej strony umieszczę w lekcji. Na tej stronie znajdziesz flagi wszystkich państw świata. Chyba, nie wiem, aż wszystkich nie przeliczyłam, ale z tego co patrzyłam, na pewno jest ich tutaj um, bardzo dużo. Strona jest świetnie przygotowana. Zobacz, flagi są podzielone na kontynenty, czyli państwami. Czyli wszystkie państwa, które znajdują się na przykład w Afryce, są tutaj wypisane i są pokazane ich flagi. Jak klikniesz sobie na na przykład flagę Angoli, to możesz się dowiedzieć, jak ona wygląda dokładnie. Możesz tutaj przeczytać, na jakim jest kontynencie i tu są wszystkie informacje również na temat tego państwa. Więc jeżeli ktoś bardzo interesuje się różnymi krajami, flagami, stolicami, myślę, że będzie zachwycony po wejściu na tą stronę.
Co więcej, jeżeli bardzo chcesz na przykład mieć na tapecie swojego komputera taką flagę, możesz ją tutaj pobrać. Strona jest bezpieczna. Co jeszcze? Tu jest quiz o flagach. Na przykład przejrzyj sobie najpierw, tak pokrótce, wszystkie flagi tutaj na kontynentach. Tak mniej więcej zerknij, jak wygląda, jaka. Można dostać trochę oczopląsu. Tak jak mówiłam, żadna flaga się nie powtarza. Nawet tutaj, zobacz, są podobne kolory, ale Seszele mają taki piękny układ na tej fladze. Tutaj jest Południowa Afryka. Zobacz, przepiękna flaga. No, no po prostu naprawdę cudowna. O, Zimbabwe, proszę bardzo, jaka piękna flaga. No, można się zachwycić, naprawdę patrząc na niektóre flagi. Niektóre są takie dosyć popularne i łatwo je rozpoznać. Częściej rzucały nam się w oczy, choćby Kanada, choćby Meksyk. To też jest taka dosyć prosta flaga do rozpoznania. Chociaż mówię prosta, a chyba miałabym sama problem z tym, żeby mm, wiedzieć, że to jest flaga Meksyku, tak po prostu. Więc przejrzyj sobie, zobacz, pooglądaj, a później zrób sobie quiz. Tutaj wszystkie dwieście pięćdziesiąt cztery państwa świata we flagach. I teraz, z jakiego kraju to flaga? Zobacz. Do wyboru, do koloru, aż tyle. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Ale, no widzisz, nie Peru, Azerbejdżan. I przechodzimy do kolejnej flagi i kolejny kraj sobie klikamy. Sprawdź się. Ja się sprawdzałam, ale poniżej jest quiz konkursowy na flagi. Czy znasz już dużo? Możesz zagrać w quiz konkursowy. Zapraszam do takiej zabawy. Ja niestety wyników tego nie sprawdzę. Stety, niestety, to nie o to chodzi, żeby tutaj znać każdą flagę super dokładnie, idealnie, bo jest to <laughs> naprawdę trudne i naprawdę trzeba mieć świetną pamięć. Zapraszam, możesz pobuszować po tej stronie, możesz się tutaj pobawić. A jak już się pobawisz na stronie z flagami, przejdź do kart ćwiczeń, strona czwarta, piąta. Zadanie trzecie. Przeczytaj, co mówią dzieci. Zapisz, jakie zdanie powiesz o dziewczynce, która mówi to, co mówi. Co zapiszesz o chłopcu, o dziewczynkach czy o chłopakach tutaj. W zadaniu czwartym. Na podstawie informacji w podręczniku napisz, co oznaczają kolory na fladze Polski. Biel i czerwień. Miejsca zaznaczone. I to, co ja lubię najbardziej, czyli szyfr. Rozszyfruj nazwy państw pod flagami. A może któraś z tych flag już Ci się trafiła na stronie? I już pamiętasz, że to jest flaga tego akurat konkretnego kraju?
A jak nie pamiętasz, to rozszyfruj. Wiesz, na czym polegają szyfry? Przypomnę tylko, że do każdego tutaj elementu dopasowano literę. I jeżeli patrzysz na pierwszą flagę, szukasz tego elementu, tego takiego półkola. Gdzie on jest? Tu. Czyli pod tym symbolem zapisujesz literkę R. Szukasz tego symbolu, to jest taka jakaś gwiazdka, gdzie ona jest? O tu. Tu, proszę bardzo, to jest literka U. Szukasz kolejnego symbolu, to jest literka M. Rum i dalej samodzielnie. Zbierz litery z kolorowych pól, zapisz hasło. Hasło zapisujesz tu. Zadania szóstego nie robisz. Sześć? Nie. Szóste? Nie. Szóste? Nie. W zeszycie wiesz, co masz zrobić. Masz przepisać tekst z podręcznika ze strony czwartej. Ten tekst jest do przepisania. Calusieńki tutaj. Tak? To tyle, jeśli chodzi o pracę samodzielną. Na połączenie online przygotuj sobie książkę do matematyki i zeszyt do matematyki. Książka to strona szósta, siódma. Tutaj idziemy po kolei, bo jak wrócimy do szkoły, to z matematyki będziemy robić inne zadania, więc te zrobimy sobie szybciutko podczas połączeń online. Na pewno te dwie strony, szósta, siódma. Nie rób ich wcześniej. I oczywiście zeszyt. To wszystko proszę przygotować. Został się jeszcze o, ten gagatek. To się nazywa co? Ćwicz swój mózg. Tak, powodzenia. A tymczasem borem lasem, borowaniem w ścianie, żegnam się z Wami. Buziaki i do usłyszenia już jutro. Pa, pa!